Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Standardowo witam się z wami ja, czyli Marta, i w sumie standardowo
Witam się z wami ja, czyli Ola. <laughs>
zabieramy was tym razem na nasz ostatni trening przed startem sezonu. Ale zanim dotrzemy na ten trening, moi drodzy, to jeszcze idziemy popatrzeć, jak Zuzia gra na turnieju.
Zuzia!
Jak?
Sędzia kondon.
<laughs> Uuu, mocne słowa, ale Zuzia też po pierwszym meczu narzekała na sędziego, chociaż jak przegrali zero jedenaście, to myślę, że na siebie powinni narzekać.
To nie ja powiedziałam. To nie moje. Zuzia nie gra. Idziemy tam?
Nie, no co za trener, co za trener. Co za trener, Zuzi nie wystawia w pierwszym.
Trener do zmiany.
Słuchajcie, Zuzia wchodzi na boisko. Czy Zuzia odwróci losy meczu? Stoczniowiec przegrywa zero do jednego. Na razie Stoczniowiec w opałach. Ale jeszcze liczymy, że to się zmieni. No i powiedziałyśmy to w złym momencie, bo właśnie padła bramka na zero dwa.
Zrobią. Zrobią to.
Ale Zuzia zeszła. Oj. Ajajajaj. Nie ma, nie ma bramki.
Kopał mu, nie?
No.
Ewidentnie. Zuza!
Bramkarz na razie poważnie krzyżuje tutaj nam szyki.
No, ale takie trzy strzały od razu.
No niestety nie wyszło.
Następnym razem będzie lepiej.
Następnym razem będzie lepiej, dobrze mówisz. A my idziemy już na swój trening. Idziemy se, a tu pan Mateusz. Już się dzisiaj witaliśmy, ale nie szkodzi.
A my idziemy windą?
Ale nikt kamera tego nie widziała, nie? Idzie windą.
Jedziemy razem windą, no.
O, cóż za zaszczyt.
Jadę po kołowrotek. Jadę po kołowrotek, bo kartiowy błąd.
Tu, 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 tu. Hejka!
Ojej!
O Jezu!
Moi drodzy, ostatnio był dzień nowych piłek. A teraz mamy dzień nowych strojów. W sumie nowych koszulek. A to zobaczycie za chwilę.
Nowe stroje dla nafciarek.
Piętro zero.
Piętro zero.
Tu, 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 tu.
Tam, tara, tam.
Tak, widzowie, możecie dać w komentarzach, co myślicie o naszych nowych koszulkach.
Ucięło ci głowę, jeszcze raz powiedz.
Trudno, będę bez głowy.
Zobaczmy, widzowie, jak dziewczynki są przygotowane do niedzielnego meczu.
Proszę tutaj nie kamerować.
A bo co?
No tak.
<laughs> Do kamery jeszcze tą wezmę. Eee, zagadała. <laughs> Kurde. Pani masażystko, czy masaż można?
Co?
Czy na masaż można?
Oczywiście zapraszam. E, przepraszam, muszę kończyć, bo e, przyszła zawodniczka na masaż. No to pa, mamuś, pa.
Dzień dobry, ja właśnie zapycham pamięć Marty na telefonie.
Jeszcze przestałem się na plaży.
Ajajaj, Klaudia.
Skandal.
Skandal.
Dlaczego?
Bo zapychasz mi pamięć.
Ojej!
Trener gotowy? Na pierwszy mecz?
Jak zawsze.
<laughs> Na nie.
Nie. Dlaczego nie? Bo ja nie lubię, jak się mnie
Ja bym się Oli zapytał, bo ona tak raz jest gotowa, raz nie jest gotowa.
Na mecz? Oczywiście, że gotowa.
A co?
Jak zawsze.
Nie wiem, kamerują tutaj.
Na co gotowa?
Jestem zawsze gotowa na mecz.
Na mecz. No i cóż, kochani, okres przygotowawczy dobiegł już końca. Przed nami to najfajniejsze, na co się czeka właśnie w okresie przygotowawczym, czyli mecze ligowe. Po wielu latach pracy z jednym trenerem teraz przyszedł czas na nowe wyzwanie, na nowe przygody, na nową historię z trenerem Oskarem. Jestem po prostu podekscytowana, bo nie mogę się doczekać już tego, co nastąpi za chwilę. Na początek trudno się wylosowało, no bo najdalszy wyjazd do Szczecina, także jedziemy tam po trzy punkty. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się Wam podobał. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!